Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Z P A. Moi drodzy, dzisiaj M czterdzieści cztery, niski tier, ale arta bardzo f-, fajna, bardzo specyficzna. Przede wszystkim dlatego, że na szóstym tierze ma pociski hit o penetracji dwieście czterdzieści i średniej alfie siedemset, zaś na hekach alfa taka sama, penetracja siedemdziesiąt osiem. To jest artyleria, którą można spokojnie, bez żadnego problemu trollować nawet siódme tiery, czasami nawet ósemki. dwieście czterdzieści alfy to Magic ósmego tieru łyka spokojnie. I tutaj nasz dzisiejszy bohater, czyli Dzik w pomidorach z klanu Punks, albo przepraszam, Punks. A, jeszcze jakaś misja. Zadaj uszkodzenia pojazdowi przeciwnika poruszającemu się z prędkością co najmniej trzydzieści na godzinę. Liczą się zarówno uszkodzenia spowodowane jak odłamkami, nie liczą się. No, będzie cokolwiek trudno zrobić tę misję, e, grając na hitach, a tak naprawdę będzie całą tę, e, bitwę grał mm, nasz dzisiejszy bohater, czyli Dzik w pomidorach. E, nasz sojusznik, czyli, e, gracz w Cromwellu Cookie osiem i zaczyna bitwę od tego, że zniszczył naszego Alekto, e, i od razu stał się niebieski, czyli widać już na koncie coś, e, chyba miał. Plus jeszcze widać, że od razu się zatrzymał, więc chyba tam też ban poleciał. I tutaj, e, nasz, mm, nasza artyleria robi rzecz, którą akurat ja się szczerze mówiąc zgadzam, czyli odparowuje gościa. Ja wiem, że tak naprawdę ten, e, Cookie już tutaj, e, czy przepraszam, Cook osiem i, e, nie brał udziału w tej bitwie, bo jeśli dostał bana, to jemu było wszystko jedno, czy on zginie, czy nie. Jednak, e, po prostu chodzi o, o same zasady, tak? Jeśli ktoś, y, od razu, y, niszczy swojego na start bitwy bez żadnego powodu, y, tylko po prostu, bo ma takie widzimisię, to jak najbardziej zgadzam się z tym, żeby go, y, odstrzelić. Pierwsza próba strzału, tutaj tak jak mówię, będzie wszystko na hitach rozgrywane, nieudana w, e, V trzydzieści zero jeden H. E, też ważna uwaga odnośnie tej arty, zobaczcie, ona bardzo szybko ładuje, e, szesnaście chyba sekund tam jest pokazane, osiemnaście. osiemnaście sekund reloadu, e, więc jak na te tiery to jest naprawdę bardzo szybko i można spokojnie te, tych przeciwników mocno obijać. Tutaj typ się próbuje wycofywać, próba strzału na w ucieczce bardzo blisko spadła, niestety nieudana. Jest Cromwell, tak jak mówię, no tutaj te hity potrafią być bardzo Dziękuję. Bardzo mocną bronią. Kolejna próba strzału w fałkę poleciało i tym razem bęk wchodzi idealnie za sto dziewięćdziesiąt trzy H P, które miał ten gracz jeszcze na, na koncie. Zobaczcie, udało się zabić fałkę. Tutaj niewiele zabrakło, żeby tego K W osiem pięć trafić, ale wyjeżdża druga fałeczka, także może w nią jednak nie. Zobaczcie, cztery do siedmiu się zrobiło. O, ta fałka wyjeżdża, poleciała pestka w jego kierunku i niestety tym razem już mocno niecelnie. Nasi po prawej stronie mapy troszkę tam zostały tylko dwa czołgi. Tutaj ten Cromwell bardzo ładnie, Kamil Grzesz, Grzeszyk bardzo ładnie się pokazuje. Cromwell oczywiście miękki czołg, może by nawet z H K dostał, ale tutaj zobaczcie, pocelowane, poleciała pestka i bum, piękny amoraczek za pięćset pięć, ładnie ta wieża odskoczyła. Myślę, że Cromwell sześć tysięcy bitew to mógł być jeden z jego pierwszych amoraków. No i teraz bardzo wdzięczny cel, czyli O I, szósty tier, klocowaty czołg japoński. On myślę spokojnie przyjmie pestkę z hita, poleciała buła i okazuje się, że jednak mimo strzału dokładnie w środek, między chyba te, te karabiny weszło za zero, czyli nawet taki pancerz może być nieprzebity przez bardzo wysoko penetrującą amunicję artylerii, ale teraz jest już lepiej, bo jest od boku, także teraz poleciała pestka, bęk! Tym razem już musiało wejść za trzysta dziewięćdziesiąt jeden od boku, tylko żeby trafiło w czołg. U nasz K W osiem pięć uratowany dziewięć do ośmiu. Tam mamy jeszcze V trzydzieści zero jeden. Niestety K W osiem pięć ginie. V K teraz zostaje za dziesięć H P. To tutaj Bergegun widać trafia. V K jeszcze niższy, niszczy drugą V K. Tam był jakiś w ogóle, yy, tam był ktoś obok. A, tutaj był jeszcze przeciwnik, okej, dobra, a czyli sojusznik nasz. Poleciał w tę V-eczkę i bardzo ładnie weszło e, w pięknym przelocie. Nawet tutaj myślę, niewykluczone, że tutaj, zobaczcie, ten gość miał według moda e, sto szesnaście H P i nie zginął od, od strzału z Bergegana. E, czy tutaj było trzydzieści na godzinę? Wydaje mi się, że mogło być. Tutaj mogła wpaść misja, bo ładnie dostał e, w przelocie gdzieś tak na, na łączenie płyt. Ładnie to weszło, przy okazji też, tylko oczywiście alfa bardzo niska. Tutaj zobaczcie, mamy siedemset średnich, a weszło za tylko pięćset dwadzieścia pięć. Spokojnie powinno było tego gracza ten, ten, ten strzał po prostu spacyfikować i odesłać do garażu. Tutaj Su się pojedynkuje z Cromwellem. My kończymy przeładowanie. Czy się uda pomóc temu naszemu Su? Niestety Cromwell wyjechał, objechał Su, ale teraz może poleciała buła i bardzo ładnie Su uratowane. Pięknie naprawdę w tej bitwie sobie radzi M czterdzieści cztery. Ładnie te hity latają, trafiają dokładnie tam, gdzie chcemy. To jest oczywiście też urok tych niższych tierów, że te artylerie są mocno, czyli są, są celniejsze niż ich wysokotierowe odpowiedniki. No ale mimo wszystko i tak ładnie ten strzał Cromwella wszedł. Jeszcze nasz Su sto może pograć w tej bitwie.
Przynajmniej przez kilka najbliższych sekund. No i co my tutaj jeszcze mamy? dziesięć do dziesięciu zrobiło się po upływie pięciu minut raptem bitwy, więc no, bitwa naprawdę bardzo szybka, dwadzieścia, dwadzieścia czołgów w pięć minut, więc wychodzi średnia cztery czołgi na minutę, czyli co piętnaście sekund ktoś ginął, także no, można powiedzieć, że idzie to bardzo, bardzo szybko. Pluton dynamiczny utworzony z właśnie tym uratowanym S U. No i teraz sobie chwilkę czekamy. Może lekko przyspieszę, ponieważ żeby nie tracić czasu na oglądanie patrzenia na ziemię. Też warto zwrócić uwagę, że dzik w pomidorach ma na tej artylerii około dziewięćset bitew, to jest pierwsza rzecz i zobacz, teraz widać będzie, ma na niej dwie gwiazdki, czyli dwie odznaki biegłości, także widać, no Arta naprawdę lubi grać i pewnie potrafi spot, także ucieczka, ponieważ na nas poluje Hummel, udaje się niestety typowi skończyć naszego tego dynamicznego plutonowego. Typ pięćdziesiąt osiem tam szaleje, kończy jeszcze T dwadzieścia osiem, Arta, zobaczcie, za dwa damage'u, ale detrak, typ pięćdziesiąt osiem jeszcze kończy Hellcata i zostajemy tylko z Bergganem na pięciu przeciwników. Zobaczcie, pocelowane, pocelowane, poleciała pestka, e, ginie e, ten W K trzydzieści sześć zero jeden H, e, no ale niestety w tym momencie też ginie Berggan i zostaje sam dzik w pomidorach na czterech przeciwników. Bardzo blisko było pięciu, jednak trzeba było się pozbyć tej fałki. Typ pięćdziesiąt osiem, Hummel, Matylda oraz Somuła S A U czterdzieści. E, Somuła pojazd rzadko widywany, ponieważ rzadko komentuje bitwy na niskich tierach, ale naprawdę jest to pojazd bardzo, bardzo ciekawy, ponieważ potrafi on huknąć z tego swego, ma tam jakieś działka różne, już nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że naprawdę potrafi wygarnąć porządnie na jednym ze swoich dział. Także teraz robi jedyną słuszną rzecz, chowa się, bo jest tak naprawdę przez wrogów okrążony. Jest typ, strzał i dobicie szybkie z hita. Ładnie typ nas trafił, ale my jego również, więc teraz mamy już frag na koncie i tylko trzej przeciwnicy do końca. I teraz zobaczcie, co się będzie działo w tym pojedynku. Tak jak mówię, tutaj Dzik w pomidorach ma dobrą załogę na pewno po tylu bitwach. Jest Somuła, widzi nas, my widzimy jego. Teraz w dołku jesteśmy, on na górce, próba strzału bez celowania. Na szczęście nie trafia, to był chyba troll nawet, bo tak długo ta pestka leciała. Więc pewnie, o, jeszcze Arta spada bardzo blisko. No i teraz zobaczcie na tę sytuację. Gdyby nie ten reload, bardzo, nawet to, to Sau pisze, sorry mate, tak, tak pewnie mając na myśli, że muszę cię wykończyć. A okazuje się, że no nie do końca, nie do końca mnie stary wykończysz, to chyba raczej ja powinienem napisać sorry mate niż, niż ty do mnie. Sau wykończone ładnym, szybkim strzałem, niestety tak naprawdę to jest właśnie w tym momencie przewaga hitów. Jakby to trafiło gdzieś na gąski, gdzieś tam by poszło dziwnie, to pewnie by ta bitwa się skończyła inaczej. Teraz jest nagle gold noob, o, e, ale z drugiej strony domyślam się, że hajeki by nie wykończyły tego S A U i teraz pozwólcie, że przyspieszę, ponieważ czeka nas dłuższa chwila oczekiwania na rozwój zdarzeń. E, Dzik w pomidorach, mając już sześć fragów na koncie, postanawia poczekać chwilę na przeciwników. Nie będzie on jechał, ma do pokonania Matyldę i Hummela. No, gracze, jeden nowy, drugi słaby, tak się dobrali, ale z drugiej strony, no, jeśli będzie pojedynkował się z Matyldą, to w tym czasie Hummel może mm, nas zaskoczyć, także teraz sobie spokojnie czeka. To jest dobra decyzja, oczywiście dość y, trudna, ale jednak Hummel przyjeżdża i kolejny piękny strzał z hita dokończony bardzo ładnie. E, mając na myśli trudna, znaczy mówiąc trudna, mając na myśli to, że trzeba po prostu tutaj mieć dobre nerwy, to było przy, mocno przyspieszone, ale w tym miejscu Dzik w pomidorach czekał aż dwie minuty na przyjazd tego Hummela.
Five minute warning.
Ja to oczywiście bardzo skróciłem, ale tak wyobraź sobie po prostu dwie minuty stania czekania na rozwój zdarzeń, czy ktoś wjedzie na kap, czy wyjedzie na, od naszego boku, czy od frontu, czy nam się uda to przeżyć. No naprawdę jest dużo dylematów, jest dużo sytuacji, o których myślimy i tak naprawdę nie wiemy, co nas czeka. Piszą gracze, że na J dziewięć jest bot. Ta Matylda no, wczytała się do bitwy, ale chyba nie ruszyła. Pyta Dzik w pomidorach, czy jest A F K. Przeciwnik. Nie, nie dostaje odpowiedzi, więc jedziemy sobie dalej. Mamy siedem fragów, szansa na Radleya Waltersa. Niestety brak już hitów, ale z drugiej strony Matylda, no cóż, ona ma cały bok w takim pancerzu dość tr-, mm, trudnym do przebicia, szczególnie na niższych tierach, dlatego jest Matylda postrachem czwartych tierów, bo przebić ją od frontu bardzo trudno, od boku również. Ma bardzo dobre działko spamerskie z dużą alfą, wbrew pozorom, ale artyleria szóstego tieru, jeśli tylko nie trafi na jakąś, jakiś powiedzmy tutaj, jakby to nazwać, pułapkę czy zasadzkę ze strony przeciwnika, to powinna sobie poradzić spokojnie z tą Matyldą. Oczywiście hit by pewnie załatwił sprawę szybciej przy dobrym trafieniu, ale mimo wszystko mamy wciąż realną szansę na zła-, na znalezienie jej. Jest Matylda, wydaje się, że awczy auto-aim nie celuje w nas, my, my się świecimy, więc na pewno nas widzi, ale spokojnie, spokojnie, z auto-aimu, bez celowania z góry, po prostu ufamy systemowi, e, celowania w wocie.
Three minutes left.
dwieście dziesięć na, na pierwszy strzał, lekko przyspieszamy, Matylda wciąż się nie rusza, więc chyba już jednak do końca bitwy ona się nie wczyta, nawet gdyby się wczytała, to pewnie od razu by nas nie zabiła i kolejny strzał kończy ją bardzo ładnie, osiem fragów przekroczone, trzy tysiące punktów uszkodzeń i przechodzimy do podsumowania. No i tak jak mówiłem, naprawdę ta artyleria potrafi zrobić bardzo dużo dobrego w, praktycznie w każdej bitwie. To jest artyleria jedna chyba z najciekawszych pojazdów, jeden chyba z, z najciekawszych pojazdów, ym, średniego tieru, ponieważ on sobie spokojnie radzi na, y, w każdej bitwie. Ja długo, szczerze mówiąc, nie grałem, e, tutaj na amunicji innej niż H E, dopiero po jakimś czasie dowiedziałem się, że hitami warto postrzelać i faktycznie ludzie potrafią nawet na dziesiątkach. Ja z tego co kojarzę, to chyba właśnie masterkę robiłem na tym czołgu na dziesiątych tierach, gdzie można było gdzieś tam w boczki ciężkich czołgów powbijać takie pestki za sześćset, a jednak wbicie sześćset punktów uszkodzeń w dziewiąty, dziesiąty tier dla tej arty to jest bardzo duży zastrzyk expa, więc można i tak. Tutaj mamy asa pancernego, Radleya Waltersa, medal Gora, duży kaliber i specjalistę.
trzy tysiące sto czterdzieści jeden punktów uszkodzeń i tysiąc dwieście dwadzieścia sześć bazowego expa. E, u nich najlepiej K W osiem pięć tysiąc sto dziewięćdziesiąt sześć, u nas jeszcze K W osiem pięć tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden, no i to uratowane S U zrobiło tysiąc pięćdziesiąt. osiemnaście strzałów oddanych, trzynaście trafień, dwanaście penetracji z dystansu mniejszego niż trzysta metrów. Wyszło nam około tysiąca trzystu uszkodzeń, dziewięciu wrogów uszkodzonych i dziewięciu zniszczonych. Tutaj jest, yy, <laughs> tak, wyszło osiem, ponieważ odpaliliśmy swojego Cromwella, przez co nam się liczy to jako minus jeden. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Zaiste dziewięciu wrogów, więc nie tylko Radley Walters, ale, pra-, ale prawie, prawie byłby pool. Jednak no, zabrakło przeciwników, bo każdego, kogo trafił Dzik w pomidorach w tej bitwie, to zabił, łącznie ze swoim, to też tak przy okazji, ale naprawdę ładne. I była Moraki, i były soczyste strzały, i były, była walka do końca. Co jeszcze? Przejechany kilometr osiemset sześćdziesiąt metrów, pięćdziesiąt, prawie trzy tysiące zarobku, ale po odjęciu kosztów amunicji, a tutaj jak widać wszystkie hity się wystrzelały, to wyszedł Dzik w pomidorach na minus prawie trzydzieści dziewięć tysięcy, więc to mogło boleć, ale z drugiej strony bitwa naprawdę przyjemna i jak na artylerię obfitująca w exp. tysiąc osiemset trzydzieści dziewięć z premką by go wyszło, e, raczej wyszło go z premką, no i w sumie to tyle. Dość zacięta, zażarta, sam na czterech, z niewielką szansą, ale jednak na pięciu udało się tę bitwę wygrać z małą pomocą również Matyldy, która do bitwy nie weszła. E, ale to też się liczy, bo musiał, e, i tego typa pięćdziesiątego ósmego, i to S A U samemu sobie postrzelać. Także moi drodzy, to tyle. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę i komentarz, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!